Witam wszystkich bardzo serdecznie. I ostatnio powiedziałem, że od ostatniej, to jest przedostatnia misja. Mój błąd. Znowu jesteśmy w Hound Pits. Możemy wysłuchać opowieści, co tutaj zaszło, lecz jakoś wyleciało mi to z głowy. I szybki ranik wprost do laboratorium naszego kowala. Kurde, nie pamiętam, jak ten pan się nazywa, dlatego cały czas mówię o nim jako kowalu. Ale nagrywam ciurkiem, więc a niech będzie.
It's refreshing to converse with someone on my own level.
Porozmawiajmy. Nasz wynalazca zbratał się z Sokołowem.
Couldn't agree more. Your expulsion from the Academy was a crime against Corvo. Good to see that you still breathe. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just.
Piero, tak, to jest Piero.
With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, nearly rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes.
Jak fajnie dodał, zauważcie, lub też spalić ich na popiół.
I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device.
To bardziej by chyba pasowało do Carvo, który wyżyna na przykład wszystko.
Only trigger in the presence of our enemies.
Ale my będziemy humanitarni, po prostu ich ogłuszymy.
This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring.
I aby wykonać tą misję, należy znaleźć jeszcze niedokończone
You may navigate the fields of battle with ease, but Sokolov and I are not as gifted in the same way.
plany Piera.
Without the arc pylon, it is only a matter of time before we put an end to it.
Bierzemy runkę.
We can get this device working, or you can go out and remove our enemies one by one, whichever
Z tego co pamiętam, nie użyłem jej już do końca. Nie wykorzystałem na upgrade. I szukamy starego pokoju Havelocka. Właśnie tutaj był kolejny quick save, którego wczytywałem, ponieważ totalnie pierwszy raz w życiu wykonuję tą misję. Więc schodzimy sobie schodkami. Tutaj ten pokój może posłużyć nam za tymczasowe schronienie.
Why is no one making rounds over here? This better not be a joke.
Tam panowie skończyli rozmowę i rozeszli się. Przyduszamy tego, żeby mieć absolutną pewność, że nie zaskoczy nas, kiedy będziemy dobierać się do planów.
Making rounds.
A jeszcze odłożyłem go kawałek dalej. Wyekwipowałem mignięcie. Chociaż chyba miałem je. I tutaj miałem mega farta, ponieważ ten facet mnie praktycznie zauważył, ale to mignięcie poskutkowało.
Gdyby wykonać tę czynność szybciej, oczywiście od razu bylibyśmy za jego plecami i nie byłoby żadnego problemu. Można również poczekać, aż on wyjdzie i z tego co pamiętam udaje się w kierunku tego drugiego strażnika, więc mamy wtedy sporo czasu, żeby do niego dojść. Wracamy do Sokolowa i Piero. Tak, kończąc serię właśnie dowiedziałem się, zapamiętałem, jak ten pan się nazywa. Oto plany. I choć naprawdę miałem szczerą ochotę spalić wszystkich tych tallboyów, jednak tego nie zrobiłem. Kończymy tak, jak zaczęliśmy.
The arc pylon is complete. As you wish, Corvo, we will be far away before any of them regain their senses.
<laughs> I to mnie naprawdę rozbawiło.
All is ready, Corvo. All that remains is plugging in a whale oil tank to power.
Musimy jeszcze zasilić to urządzenie. I oczywiście kogo poprosili? Już nie mogli naprawdę wyjść na zewnątrz i wsadzić tego pudełka, tego pojemnika z tranem do tej maszyny wcześniej nawet, skoro wiedzieli, że będą chcieli jej użyć.
This arc pylon is charged. No one would dare come near us.
No to jest niedorzeczne. Muszę jeszcze zapierdzielać na górę i wsadzić ten pudełko z tranem. Zbiornik jest gotowy. Ale na szczęście tutaj twórcy podstawili nam ładną rampę. Więc to nie trwa jakoś bardzo długo. A tutaj <laughs> prawie z niej spadłem. I jesteśmy na dachu. Odłóżmy tran. To jeszcze taki test, wiecie, jakbyście pomylili lewy przycisk z przyciskiem F na klawiaturze. Lewym się rzuca, a F odkłada grzecznie na ziemię. Swoją drogą ciekawe, bo gdybyśmy rzucili to, to wszystkie trzy by wybuchły. Zginęlibyśmy, wzbudzając alarm, no to już by była całkiem tragedia.
Amazing. Simply amazing. It functioned beyond my greatest expectations.
<laughs> Niesamowite, to po prostu niesamowite, super działa. Sam jest troszeczkę chyba zdziwiony tym.
It defies description. A device like this one.
<clears throat> Zabierzmy notatki z ciał i zauważcie, tym razem nie ma trzech ciał, tylko dwa. Przeżyła ta pani, która była nauczycielką Emily. I zdaje się, w niej podkochuje się Samuel, więc nie ma jakichś tam wyrzutów do nas, że jesteśmy źli. I to jest właśnie ta najfajniejsza chyba ze zmian wynikająca ze sposobów rozgrywki.
Impossible.
I expect that you will want to take revenge on those who wronged you.
Ci panowie nic nam ciekawego nie powiedzą i nie możemy od nich nabyć więcej ekwipunku, więc na kolejną misję dalej idziemy nieprzygotowani.
I do not know where they went, but it was by water. Old Sam.
A Celesta żyje.
Corvo, I can't believe you're alive.
Once
They killed everyone, Corvo. They killed everyone to cover it all up. Then they took Emily with them and they left. I couldn't do anything to protect her. Please find her. Make her safe. All his talk of being an honorable military man, but Havelock will use Emily like a puppet to his own advantage.
Tak, także nasze wybory mają wpływ na to, czy ta pani będzie żyła, czy też nie.
Something changed in the Admiral as soon as the Lord Regent died. It had been building up. Martin was acting strange, going quiet if any of us were near, whispering late into the night with Havelock and Pendleton while you were out doing the real work. I think they realized they were one step away from holding the same position the Lord Regent had, and worried they'd be held accountable for what they did here, as the Loyalists. They would have killed me too, but Havelock spared me. Out of respect for my uncle, I believe. Please, talk to Samuel and the others. Someone must know where they're going. Find Emily. She's suffered through so much and she's got no one else on her side except you. Samuel set this here in case you returned. You can use it to call him. He said he'd come quickly. Hopefully there's a place he can dock where the Watch won't see him.
Używamy moździerza sygnałowego
Now that you've eliminated the City Watch, I can find my way out of here. But there's no way I can help Emily the way you can. I saw Samuel on the river earlier. I'm sure he'll take you where you need to go. One last trip, I expect.
i nas sami właśnie podpłyną po nas. Żegnam was.
Thought I'd find you here.
Komentujcie, oglądajcie, subskrybujcie i pa pa.
Never pays to bet against you, does it? I saw the city.
A kolejny odcinek będzie już ostatni.
I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We'll need to get out of here soon. The Admiral controls the military now, Martin's High Overseer, and Pendleton's in favor with the aristocracy and Parliament. They need Emily, of course. But if Havelock senses that it's all about to fall down around him, who knows what he's liable to do? I'll wait for you as long as I can. This place gives me the creeps now. Havelock's lost his mind. Come on. Who knows what's happening?
A, tak. <laughs> Mój błąd. Oczywiście nie, wkradł się pewien kiks w nagranie. To jest już chyba tradycja. W każdej serii coś takiego ma miejsce. Zapomniałem totalnie o tym, że nie wiemy, gdzie przechowywana jest Emily. Więc oczywiście pamiętacie z poprzedniego let's playa, bądź jeżeli nie, to zapraszam, że nie miałem problem z zimoskółką wymówieniem. Tak nazywa się wyspa, na której przetrzymywana jest przyszła cesarzowa. I teraz, skoro już wiemy o tym doskonale, możemy udać się do Samiego. Dobrze, czyli jeszcze jedna przejażdżka po rzece do ujścia.
Yeah.
Tam właśnie Lord Regent budował swoją nową latarnię.
That's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse.
To powinien być ciekawy widok.
Ought to be something to see.
I teraz żegnam się z wami. Pa, pa.